Dzień dobry, dzisiaj chciałabym Państwa zachęcić do korzystania z tak zwanego uziemiania. W bardzo takim powszechnym odbiorze to tak zwane chodzenie boso, czy jeszcze dodatkowe sposoby uziemiania, o których też powiemy za pomocą między innymi drutów miedzianych, prześcieradeł, specjalnych mat. Tutaj często się uważa tak potocznie, że to jest taka metoda naturalna, nie wiem, przyszła ze wsi i na wieś odejdzie. Tymczasem okazuje się, że jest to podparte naprawdę całą masą badań naukowych. Tutaj jest kilka tysięcy publikacji, które są poświęcone korespondującemu tematowi, między innymi wolnych rodników, czyli tych takich form elektronów, które po prostu nie, są niestabilne i powodują, że wyłapują sobie spośród innych elektronów partnerów, niestety przy okazji niszcząc, niszcząc te, te inne cząsteczki. I tutaj mamy możliwość uziemienia się z tego powodu, że dzisiejsze czasy są takie, że nasz organizm jest rozstrojony jednocześnie przez złe odżywianie, przez różne inne okoliczności, tudzież stres, a do tego jeszcze przychodzi to, że my jesteśmy jakby nie, nieodpowiednio namagnesowani, czyli przeczymy wszystkim normalnym parametrom, z którymi się urodziliśmy, bo tutaj trzeba sięgnąć pamięcią do historii, czyli człowiek starożytny, który spał w jaskiniach, spał na ziemi, spał okryty skórami i chodził bez obuwia, bądź też nogi miał odziane w naturalne skóry, w ten sam sposób powodował odpowiednie przekazywanie tych ładunków elektrycznych. Tutaj opieramy się między innymi o rezonans Schumanna i o zjawisko, które polega na tym, że Ziemia jest inaczej napromieniowana, znaczy ma inny ładunek aniżeli jonosfera, w której się znajduje, i te różnice powodują, że jeżeli my nie trzymamy odpowiedniego tego właśnie poziomu tych parametrów, to następuje ogromna liczba schorzeń. I tutaj wymienia się faktycznie związki bezpośrednie braku właśnie tego uziemienia, braku odpowiedniej proporcji tych, tych poziomów, tych elektronów, które mają konsekwencje w postaci ciężkich chorób metabolicznych, chorób począwszy od stwardnienia rozsianego, które tutaj w Stanach Zjednoczonych na przykład jest na bardzo wysokiej pozycji, jeżeli chodzi o ilość zachorowań, także wszelkie choroby, cukrzyca, tarczyca, stres, odstresowe, stresogenne.
są jednocześnie spowodowane przez brak właściwego uziemienia, jak też można je dzięki temu uziemieniu usunąć. Tutaj okazuje się, że to uziemienie jest tak atrakcyjne jako temat, że faktycznie powstało na ten temat wiele bardzo szczegółowych badań naukowych, które mówią między innymi o usuwaniu za pomocą uziemienia takich chorób jak właśnie cukrzyca, osteoporoza. Tutaj mieliśmy też badania w zakresie okolic przysadki niektórych chorób, gdzie nie do końca to jest jeszcze zbadane, nie ma jednoznacznych wyników, aczkolwiek mówi się, że warto dla tych wyników dalsze badania prowadzić i faktycznie te publikacje o związku uziemienia ze zdrowiem możecie Państwo znaleźć na bardzo profesjonalnych stronach, między innymi Biblioteki Medycznej amerykańskiej i także w innych publikacjach. To są profesjonalne publikacje, także to nie są jakieś takie, które można potem wyśmiać, że są popularno-naukowe. Chciałam tutaj zachęcić między innymi do tego, żeby zainteresować się tymi prześcieradłami, które są jakby najprostszą formą uziemienia w domu, poza tym oczywiście chodzeniem na boso. Prześcieradła mianowicie, co ciekawe, zawierają na przykład elementy srebra w dwóch procentach, niektóre z nich, i te prześcieradła służą właśnie do tego, żebyśmy w czasie snu mogli się uziemić. Inne metody to jest sporządzenie nawet własnymi metodami takich, takiego urządzenia, które na przykład za granicą można kupić z wtyczką amerykańską. Wtedy trzeba sobie tą wtyczkę dopasować do warunków europejskich, bądź też samemu to sporządzić za pomocą druta miedzianego, a nawet jeszcze prościej, ponieważ podaje się taki przepis, jak na przykład po prostu użycie zwykłej folii aluminiowej, którą po prostu musimy dosyć taki długi kawałek przykleić najlepiej na taśmę szeroką klejącą, tą taką szeroką taśmę. To, następnie po prostu to przez noc powinniśmy mieć podłożone pod ciało, żeby właśnie za pomocą tego nastąpi, nastąpił ten proces uziemienia, a do tego jeszcze trzeba dołączyć właśnie ten drut miedziany. W internecie znajdziecie Państwo mnóstwo filmików, jak na przykład wykonać te urządzenia. Na przykład tutaj mamy filmik szamana przygotowany z takich, z takich popularnych publikacji. Ja tutaj to, to co Państwu cytuję, no to są między innymi materiały Z tekstu, który omawia też historię, w jaki sposób doszło do odkrycia tego uziemienia, bo tutaj zwróćmy uwagę, że nawiązuje się też do takich technik starożytnych, między innymi na Półwyspie Indyjskim. Mówi się, że podobno ludzie kiedyś spali w łóżkach wykonanych z miedzi, które były połączone kablem z takim prętem wbitym w gołą ziemię za oknem. Trudno jest mi powiedzieć, czy jest to prawda. Mówi się też o starożytnych chińskich sztukach pobierania ziemskiej energii chi i tutaj o tak zwany ten punkt styczności takiego jakby korzenia, który człowiek ma w sobie, który łączy człowieka z ziemią. Ja przyznaję, że ten temat jest dla mnie może o tyle nowy dla mnie samej, ponieważ mnie zachęcano wielokrotnie do tego właśnie chodzenia na boso. Tutaj zachęca się do tego, żeby chodzić powiedzmy przez nawet trzydzieści minut, najlepiej rano, bądź też przed godziną czternastą albo najpóźniej przed osiemnastą, ponieważ ten organizm też przy okazji jest bardzo wzbudzony. Jeżeli będziemy chodzić zbyt późno, to po prostu potem mogą być problemy z zaśnięciem. Natomiast w takiej formie, jak to jest przekazywane, to często, często właśnie ludzie kojarzą to uziemienie i to chodzenie na boso z taką popularną nauką właśnie wiejską, jakąś taką wiejską, ludową mądrością. A tak jak powiedziałam, to jest wszystko podparte bardzo długimi badaniami naukowymi, zresztą, które, które łączą się też tutaj z, z, z fizyką, z geologią, z, z geodezją i okazuje się, że te działania tego uziemienia między innymi są przeciwzapalne, ponieważ są przeciwko tym wolnym rodnikom i tym samym naturalnie następuje regeneracja tkanek ze wszystkich uszkodzeń, które były spowodowane przez różnego typu patogenów i w ten sposób uzyskujemy właśnie powrót do takiej równowagi. Tutaj od, odnotowano w tych badaniach naukowych dosłownie po kilku już sesjach, albo po jednej, bądź po dwóch raptem sesjach, na przykład po siedemdziesięciu dwóch godzinach, albo nawet po jednym, po jednej nocy, jednym śnie z pomocą uziemienia już następował wyraźny, wyraźna zmiana w stężeniach ciałek, białych ciałek krwi. Tutaj między innymi są też zmiany poziomu kortyzolu, cytokin i ma to właśnie bezpośredni wpływ na wszelkie też nawet takie ukryte stany zapalne, których nie jesteśmy świadomi. Co, co więcej, okazuje się, że w trakcie takiego wypoczynku z uziemieniem następują zmiany wyraźne w wyglądzie twarzy, na przykład poprawia się cyrkulacja twarzy, co widać na obrazkach, które były robione metodą kontrastu I po prostu widać, że ciemniejsze niebieskie i ciemnoczerwone kolory od, po, pokazują, jak ta twarz zupełnie inaczej wygląda właśnie pod wpływem tego uziemienia. Tutaj, jak powiadają informacje te właśnie naukowe, między innymi doktora biologii z Uniwersytetu w Pittsburghu, eksperta z dziedziny medycyny energetycznej, nie jest to tylko, to nie są tylko subiektywne doniesienia o poprawie samopoczucia, ale także właśnie potwierdzenia z tych placówek naukowych. Dochodzi tutaj do wchłaniania ujemnych elektronów przez podeszwę stóp podczas chodzenia, a podczas tego spania z uziemieniem te elektrony też przenikają między innymi przez odpowiednią ilość, odpowiednią jakość tych elektrod, które możemy sobie podłączyć, tak jak mówiłam, albo z pomocą na przykład właśnie folii, bądź też na przykład do podeszw stóp, bo tutaj najlepiej to się wchłania. W ogóle mówi się właśnie, że podeszwy stóp są najlepiej chłonne, jeżeli chodzi o te elektrony, dlatego też możemy na przykład spać w skarpetkach, do których są włożone te elektrody. To oczywiście fani i fachowcy mogą ten temat zgłębiać dla osób, które się nie orientują w takiej problematyce elektronicznej. Bardziej bym proponowała właśnie te prześcieradła, które są już gotowe, bądź też maty, które można kupić. Przy okazji trzeba też nawiązać do tego, że dawniej spaliśmy na, między innymi też na ziemi, na samej ziemi, także też jest to nie bez znaczenia, żeby po prostu ta, to ciało przylegało bardziej właśnie do, do tej powierzchni ziemi, ponieważ im więcej jest tego kontaktu z ziemi, tym jest większa energia i tym jest cały czas więcej dopływu właśnie tych odpowiednich elektronów, które wpływają też między innymi na krążenie, na zaburzenia tutaj w zakresie zaburzeń też snu, chronicznego stresu. I właściwie mówi się o wszystkich tak naprawdę sferach oddziaływania na organizm. Badania są nie tylko zagraniczne, są też badania z Zakładu Neurochirurgii Wojskowego Szpitala Klinicznego w Warszawie, tutaj wykaz- Polski Uniwersytet Medyczny. I wszędzie mówi się o tym, że na przykład następuje hamowanie katabolizmu białek wątrobowych, zwiększenie wydzielania mocznika nerkowego, wpływanie na właśnie metabolizm białek, także bardzo takie znaczące działanie w zakresie procesów metabolicznych. Badania są też na przykład z Uniwersytetu Kalifornijskiego, z Wydziału Biologii Komórkowej i Rozwojowej i tutaj na przykład wykazano właśnie poprawę przepływu krwi na twarzy. Czyli sumując, żeby uzyskać to uziemienie w domu, mamy do dyspozycji albo chodzenie po, po trawie, najlepiej po takiej zaroszonej, czyli, czyli rannej, bądź też właśnie prześcieradła, maty albo te elektrody, które możemy sobie albo zrobić sami, albo zakupić. I bardzo serdecznie tutaj polecam wszystkie publikacje internetowe, które mówią między innymi o przeciwdziałaniu procesom starzenia, poprawie też kondycji serca, lepszy sen i zdecydowanie właśnie obniżanie się wszelkich stanów zapalnych, w tym ukrytych. I żeby ten pro-, program już zakończyć, jeszcze chciałabym powiedzieć też taką uwagę właściwie fizjolog-, fizjologiczną, iż to, że nosimy buty, które często składają się też z elementów gumowych, to zwraca się uwagę, że ta guma normalnie jest nie przypadkiem stosowana w kablach elektrycznych właśnie jako izolator, czyli jeżeli my tę gumę mamy w butach, to sami izolujemy się od tego właśnie takiego swobodnego przepływu elektronów, a pamiętajmy, że nasze ciało jest przewodnikiem właśnie tej elektryczności, czyli ta guma po prostu nas oddziela od naturalnego kontaktu z tą, z tą ziemią, która ma swoją własną częstotliwość określaną na około siedem osiemdziesiąt trzy herców. I tak jak mówię, jest to powiązane wszystko z tym tak zwanym rezonansem Schumanna. Także na koniec powiedzmy, że to chodzenie boso po trawie to nie jest tylko sama przyjemność, że jest to miękkie i, i fajne, ale jest to też udowodnione naukowo, że faktycznie mm, mamy bezpośredni związek z, z takim uziemieniem w rozumieniu fizyki, chemii i biologii molekularnej. Na razie to wszystko. Bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.